Ósmej rano taka cisza. Już było wiadomo, że nie ma szans na żywych, bo i temperatura, i, i, i to, co było możliwe do przeszukania, przeszukaliśmy. Taka cisza i zapiał kogut. Tak jakby ogłosił, tu już nie ma życia.
Na miejscu ginie sześćdziesiąt pięć osób, a ponad sto siedemdziesiąt zostaje rannych.
Okręgowa Jaworzno, słucham. Nazwa kopalni? Rodzaj zagrożenia? Pożar. siedemnasta pięćdziesiąt przyjąłem, dziękuję.
W sytuacji, gdy jest alarm, niezależnie w którym miejscu się znajdujemy, pełne pogotowie natychmiast zbiega do wozu bojowego. Czas na dotarcie to jest kilkadziesiąt sekund. To jest tylko moment na to, aby wylecieć z budynku i jedziemy.
Nie mogę tego pokazać nikomu, że ja się boję. Ja muszę grać twardziela. Ja może nim jestem, ale ten strach jest. To jest ludzka rzecz.
Ten, kto mówi, że niczego się nie boi, ten człowiek jest głupi. Bać się trzeba.
Chojraków w ratownictwie nie ma, bo kto jest chojrak, ten to może przypłacić życiem. Od sześćdziesiątego dziewiątego roku mieszkam w Wodzisławiu na stacji ratowniczej. No halo! Jak wam tam idzie? Mocie go już! A żyje? No to gratuluję wam. A jeszcze jednego. A widać go. A, to wam to jeszcze potrwa. No to szczęść wam Boże. Wracajcie zdrowi i cali. Ja praktycznie przez całe dwadzieścia cztery godziny, jak pracowałem, to byłem w pracy. Bo było ile takich akcji, że, że ja nie miałem służby, a, a jechałem, bo wiedziałem, że jest źle.
Z pamiętnika Walentego Komarka.
W moim ratowniczym życiorysie przeżywałem takie chwile, których nawet czas nie jest w stanie wymazać.
Jak mąż był na akcji, no to, to modliłam się, tylko tyle.
Pamiętam jedną wigilię.
Ktoś wali w drzwi naszego mieszkania.
Około godziny pierwszej w południe alarm.
Słyszę, Sztygar, macie się natychmiast zgłosić na kopalni.
Jankowice, zawał. Pod zawałem ludzie. Ilu? Dwóch. No ale jednego już to mają.
Ubieram się w pośpiechu. Rój najczarniejszych myśli plącze się po głowie. Ratownicy biegają w aparatach.
Zjeżdżamy do zawału i makabra. Zarąbany filar dokładnie. Drobny, taki no, brzydki zawał. Prądu nie ma, powietrza nie ma, wszystko wyrąbane, woda żynie. No okropne warunki. I ten chłop żył. Rozmawiał z nami. No to było niesamowite szczęście. Ale warunki paskudne. Cośmy ubrali, to zaczęło zasypać. Cośmy ubrali, to zaczęło sypać. Już żeśmy go dostali, że mu też trzymały tylko nogi.
Rybka już usmażona, wszystko przygotowane, potraw tyle, męża nie ma.
Trzymałem go na kolanach, bo czasem zadawał takie pytania ciężkie, że a utniecie mi ta noga, nie? A utniecie mi ta noga, nie? Trwało to do godziny pierwszej w nocy już pierwszy dzień świąt.
Zjedliśmy kolację sami. Nie doczekałem się. Nie doczekałem się na tatę wtedy.
No w końcu o pierwszej się nam go udało wyciągnąć. Cały z nami rozmawiał. Położyliśmy go na nosze. I tego chłopa żeśmy żywego oddali pod szyb. No, akcja skończona. Idziemy do stacji ratowniczej. Telefon dzwoni. Nie żyje. Ten chłop w drodze do szpitala zmarł.
Mąż wrócił nad ranem, no to po prostu w dwójkę sobie zrobiliśmy taką wigilię dopiero.
Powitanie, ten uścisk był mocniejszy niż, niż po innych akcjach. Zdałem sobie sprawę, że no są rzeczy ważne, ale są też ważniejsze.
To czasem przychodzą takie myśli, że człowiek się załamuje, no bo Musi człowiek, człowiek się zadanie pytanie, zadaje się to pytanie, po co? Po co to wszystko, nie? Człowiek robi, goni, a tu jest moment, sekunda i człowieka nie ma.
Po każdej akcji, gdzie wyciąga się żywych, jest satysfakcja.
dwudziestego trzeciego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w kopalni Kazimierz Juliusz w Sosnowcu ponad pół kilometra pod ziemią dochodzi do zawału. Dwaj górnicy chronią się w niezasypanym przodku, czekają. Po siedemdziesięciu dwóch godzinach ratownicy wyciągają pierwszego z poszkodowanych. Minutę potem uwalniają drugiego górnika.
Po wyciągnięciu tych uratowanych zrobiłem pierwsze i jedyne zdjęcia bezpośrednio na miejscu, gdzie widać i to zadowolenie, ale ratownicy również tam płakali.
Tak jakby się od nowa narodził. Jak było tam pod ziemią przez te kilkanaście godzin? To trzeba być samemu i sprawdzić.
Myśmy byli silniejsi jak natura. Myśmy byli szybsi. Wyrwaliśmy kogoś z śmierci, z objęć.
Ratownicy niechętnie przyznają się do łez, płaczą jednak, a najczęściej dzieje się tak wtedy, gdy ogarnia ich bezsilność.
Myśmy dotarli do poszkodowanych, dwóch było nieprzytomnych, jeden był przytomny, ale nie szło go wyciągnąć, ponieważ on miał dociśniętą nogę do budowy i żeby go wyciągnąć, to trzeba by mu było tą nogę odrąbać. Przyszło polecenie z bazy wycofać zastęp, ponieważ sejsmografy pokazały, że będzie chyba wtórny wstrząs. Dochodząc z powrotem, jak doszliśmy, odkopaliśmy, to już nie żył. Gdyby przyszła decyzja, że trzeba siekierą odrąbać mu tą nogę, ja bym to zrobił. Z całą odpowiedzialnością.
Najgorsza jest taka sytuacja, jak człowiek jest bezsilny. Człowiek jest w zasięgu ręki i nie ma sposobu go wyciągnąć, wydostać, pomóc mu. To człowiek okropnie przeżywa i na oczach, jak ten człowiek odchodzi. To jest coś najgorszego. Ja miałem taką sytuację, że musiałem wyciągać człowieka, któremu urwała ręka w taśmie. A ja nie mam nic, czym mu pomóc. I ten człowiek musiał umrzeć na skutek wykrwawienia. I to jest ból, to jest rzecz, że człowiek wszystko by dał, a nie ma czym.
Determinacja ratowników górniczych jest wręcz legendarna.
Polskie ratownictwo ma to do siebie, że idzie się do końca, trzeba dotrzeć do człowieka. Wiadomo, że czasem to są szczątki.
Starsi koledzy mówili, że zawsze to, że z, z martwym człowiekiem trzeba rozmawiać.
W zawale zginął człowiek. Już było prawie, że wszystko na wierzchu. Została ręka. Ręka, którą miał ponad garstek w zawał. W trójkę próbowaliśmy wyszarpnąć tą rękę, nie pójdzie.
Miałem człowieka, który no, zakleszczone nogi, no, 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 za Boga go nie szło wyciągnąć. No i zaczęliśmy z nim rozmawiać.
Mówię do tego nieboszczyka, słuchaj człowieku, przecież tam na ciebie żona czeka, trzeba ci jakiś godziwy pogrzeb zrobić.
Popuść, Franek, popuść, no, w doma czekają na ciebie.
Ta ręka wyszła jak z masła.
On się mi poddał, on zmiękł, on mu się jakoś, te mięśnie się rozluźniły. No i wyciągnęliśmy go.
Idzie się po szczątki tego człowieka do końca. Nie został w polskim górnictwie nikt na dole.
dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące szóstego roku, godzina dwunasta trzydzieści. Zbyszek Nowak, metaniarz z kopalni Halemba w Rudzie Śląskiej, idzie jak co dzień do pracy. Zjeżdża na poziom tysiąca trzydziestu metrów.
Zbyszek był moim bardzo dobrym kolegą, razem żeśmy na oddziale pracowali. Przed samym zjazdem ze mną rozmawiał, przyszedł do nas na papierosa.
O godzinie osiemnastej trzydzieści następuje potężny wstrząs. dwustupięćdziesięciometrowy chodnik wali się w ułamku sekundy. Trzydziestu górnikom udaje się uciec. Nowak zostaje uwięziony wśród kawałków węgla i skał w szczelinie metr na metr. Dokładnie tak, jak trzydzieści pięć lat wcześniej Alojzy Piątek.
Tak jak w przypadku śmierci. Dziwimy się, dlaczego on i dlaczego teraz i dlaczego w ogóle, dlaczego.
Zasypało go? Nie wiemy, czy żyje, gdzie go zasypało.
Ratownicy próbują się przekopać do górnika, drążąc dwa równoległe tunele. Mijają kolejne minuty, godziny, wreszcie dni.
Idzie ocenić, ile tam metrów do niego brakuje. Jakieś dwanaście trzynaście metrów. A widać go? Nie, nie widać go.
Akcje utrudniają ciężkie warunki pod ziemią i groźba kolejnego zawału. W końcu następuje przełom.
Dotarł tam ktoś do tego poszkodowanego. Przedarł się ktoś do niego.
Myślałem, że ktoś sobie bardzo, bardzo głupi, niesmaczny żart zrobił. Pobiegłem na stację ratowniczą, okazuje się, że tak, jest kontakt. Widzę tego Zbyszka i go wywożę. Nie widziałem chłopa tyle dni, widziałem go w pełni sprawnego, w pełni sił. A teraz widzę, koledzy niosą go, opatulonego, z przewiązanymi oczami. Serce zaczęło tak łomotać.
Zbyszek Nowak, mimo stu jedenastu godzin spędzonych pod zawałem, wraca do kopalni. Nadal pracuje pod ziemią. Kilka miesięcy po wypadku postanawia jednak, że już nigdy